To pamiętaj o tym, że muzyka ma bardzo wielką moc. Muzyka ma ogromną moc sterowania emocjami. I to nie jest tylko tak, że pytasz się kobiety, co słuchasz, a co tam leci w radiu, co nie? To nie jest tak. To właśnie tak nie działa. Ponieważ musisz zwrócić uwagę na to, nawet jeżeli nie chodzi koniecznie o gatunek, choć to też ma swoje znaczenie, to to, co jest w tych tekstach. Jeżeli w tych tekstach jest przekaz, choćbyś upadł na kolana, bla, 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 albo wymienię cię na lepszy model, albo będę się ruchać, będę robić laskę na prawo i lewo, a ty nic z tym nie zrobisz, albo że jej były to dziwka, no to jeżeli ona pompuje swoją głowę takimi treściami, może być bardzo ciężko cokolwiek tak naprawdę z tym zrobić. I widzisz, to nie jest do końca twoja wina, jeżeli tam rzeczywiście w głowie jest taka sytuacja, że ona właśnie tego typu treści pompuje sobie do głowy. Bo widzisz, to jest ogromnie ważne. Tak samo, jeżeli ty słuchasz przy niej jakiejś muzyki, to skup się na, nawet jeżeli to jest obcy język, to skup się na tym, jaka jest wibracja, jaka jest energia, co ta muzyka przekazuje, jakie są tam treści. Nie ignoruj tego aspektu. Jeżeli chcesz mieć spokój w domu, to puszczaj spokojną muzykę. Jeżeli chcesz mieć kobietę, która jest z tobą w relacji i chce być i w tej relacji chce być, chcesz byś był, żeby ona była szczęśliwa w tej relacji, to puszczaj piosenki takie, gdzie są teksty o miłości kobiety do mężczyzny. No bo czy ty słuchasz przy kobiecie piosenek o traktowaniu kobiet jak szmaty? No zakładam, że raczej tak nie robisz. Tak samo w drugą stronę. I oczywiście też mam różne gusta muzyczne, różne preferencje muzyczne, ale jeżeli ja chcę wprowadzić pewien klimat na spotkanie, na sytuację z kobietą, to ja jej nie puszczam <coughs> kalifornijskiego death metalu, bo to nie jest ani miejsce, ani czas. I nawet jeżeli jakaś tam muzyka może być nietypowa, oryginalna i w jakiś sposób mnie interesować, no to co robimy? Rybie dajemy to, co ryba lubi, tak? A nie to, co lubi wędkarz, bo tak to by chyba co drugi wędkarz to wrzucał puszkę piwa i to pełną do wody i na to złapałby wszystko. No wiem, nie wszyscy przecież wędkarze piją, to jest przecież stereotyp, wiadomo, tak? Ale rozumiesz, o co mi chodzi?
Musisz nauczyć się stworzyć środowisko, otoczenie. Muzyka to tylko jeden z elementów. Ja nagrałem swego czasu taki kurs o nazwie Randka w domu. On kosztuje grosze. On jest na mojej stronie. Link do tej strony znajdziesz w opisie. Jak wejdziesz na tą stronę, to sobie wejdź w menu i znajdziesz tam kurs Randka w domu. Jest to kurs, gdzie uczę tego, jak zaplanować randkę w domu i na co zwrócić uwagę, żeby tego bzyka nie spieprzyć. Bo niestety widzę to w swojej wieloletniej praktyce, a już pomagam w tym temacie mężczyznom już w kwietniu będzie 17 lat. 17 lat, tak. I widzę, że jak faceci pieprzą zwyczajnie tego typu sytuacje. Im się wydaje, że to wynika wyłącznie z tego, że oni coś powiedzieli lub zrobili nie tak. A niestety, tak jak wchodzisz do sklepu i na przykład masz brudną podłogę i to nie jest zima, nikt o to nie dba, to możesz mieć doskonały towar, a jednak wiesz, jeżeli to nie jest market budowlany, a nawet w markecie budowlanym jest czysto, to no to może to zepsuć wszystko, wiesz? I często właśnie ludzie nie zwracają na takie rzeczy uwagi. Nie zwracają na takie rzeczy uwagi. Pamiętaj, że twoim zadaniem jako mężczyzny jest wykreować całe doświadczenie, które zwie się randka z tobą, spotkanie z tobą. Ty projektujesz tą rzeczywistość swoją osobą, swoim nastawieniem i tym, jak ty stworzysz całe otoczenie do tego, żeby wam miło spędzało się czas. Tak to ładnie nazwijmy. I to, że ty weźmiesz kobietę na gokarty, bilard, dart, te strzałki, szachy to jedno, ale ogromnie ważne jest to, jakie ty stworzysz w domu, jak już z nią jesteś sam na sam, w czterech ścianach, to doświadczenie. I tam dzielę się swoimi trikami w tym kursie. Randka w domu jest w menu na mojej stronie. Link do opisu znajdziesz w bio, jeżeli oglądasz na Instagramie, na YouTubie, klikasz trzy kropki więcej pod tytułem tego filmu i masz tam linki do moich stron. Tam wejdziesz na moją stronę, wejdziesz w menu, lewy górny róg na telefonie, a na desktopie to będziesz miał takie duże menu ze wszystkimi kursami wyszczególnionymi. Tam znajdziesz randkę w domu i tam pomogę Ci poprawić elementy, które kładą Ci logistykę, kładą Ci sytuację. I Ty możesz nigdy się o tym nie dowiedzieć, nigdy się możesz o tym nie dowiedzieć, że zawaliłeś ten element, bo zwyczajnie no, ludzie, ona może się po prostu wstydzić powiedzieć Tobie o rzeczach, które Ty zawaliłeś. Ale w kursie Randka w domu będziesz w stanie tak przygotować otoczenie, w którym Wy będziecie przecież razem spędzać trochę czasu i oby jak najdłużej, w taki sposób, że Ty już nie będziesz musiał się bać, że wtopisz. Zapraszam.